Witam Państwa bardzo serdecznie. Marcin Sęcerski, firma Hydro-Masz, Zapole. Jesteśmy generalnym przedstawicielem, dystrybutorem, importerem ciągników TYM na rynek polski oraz ciągników Lindner austriackich. Chciałbym tak pokrótce tu przedstawić Państwu ofertę ciągników koreańskich TYM. To są ciągniki o mocach od 25 do 105 koni. Pokazane modele mamy w różnych kombinacjach, mamy z maszynami komunalnymi. Od niedawna nasza firma podpisała jak gdyby takie porozumienie z polskim producentem, który dla nas robi tak sprzęt fabryczny, jeżeli chodzi o pługi, zamiatarki, wszelkiego rodzaju kosiarki, ładowacze, tuzy, czyli osprzęt, który możemy zastosować przy ciągniku komunalnym przede wszystkim, ale też rolniczym. Nowością, którą wprowadziliśmy na rynek polski, jest pięcioletnia gwarancja. Gwarancja jest ograniczona liczbą motogodzin do 2000. Wcześniej to było 2 lata lub 1500 na cały traktor, 3 lata lub 2000 na silnik skrzynię. Na dzień dzisiejszy będzie to 5 lat lub 2000 motogodzin na cały traktor, tak zwany od deski do deski. Kolejnym produktem, który importujemy, są ciągniki Lindner, ciągniki austriackie, bardzo stara marka. Na targach prezentowane modele to jest Lindner 134, czyli ten największy mocowo to jest ciągnik o mocy 134 konie z powerboostem do 144 koni, ale takim rodzynkiem i nowością tutaj to jest Lintrac. Jest to nowość przede wszystkim dlatego, że są takie dwa elementy zastosowane nowe w Lindnerze, czyli przede wszystkim skrzynia biegów jest już bezstopniowa, czego do tej pory Lindner nie miał w swojej ofercie, i skrętna tylna oś, co pozwala nam wykorzystać traktor z ładowaczem czołowym, coś w stylu ładowarki teleskopowej. Wiadomo, że w ładowaczu czołowym nie mamy wysuwanego teleskopu, chociaż ładowacz zastosowany tutaj w Lindnerze podnosi na wysokość 4 metry. Traktor prezentowany na targach jest to traktor w najbogatszej wersji, z womem, z tuzem, z kabiną resorowaną, z ładowaczem, właśnie z bezstopniową skrzynią, która ma kilka trybów pracy, od ekonomicznego, normalnego, po ciężkiej pracy. W zależności od prac wykonywanych możemy sobie dobrać odpowiednio przełożenia, czyli ona automatycznie sobie będzie tak dobierać, żeby wychodziło jak najniższe spalanie. Kabina oczywiście, jak we wszystkich Lindnerach, jest to kabina klatka z certyfikatem, kabina FOPS ROPS, tak jak w ładowarkach, maszynach budowlanych, czyli ten traktor jest ciągnikiem, można powiedzieć, jednym z bezpieczniejszych na rynku. Silnik zastosowany w Lintracu to jest silnik Perkinsa Euro 3B. Traktor kompaktowy, nie za wysoki, bardzo nadający się do niskich, starych obór.
Wysokość prezentowanego modelu jest na poziomie 2,35. Waga ciągnika to jest na poziomie z tym całym osprzętem, który wymieniłem, to jest 4800, także też nie jest lekki traktor. Tryby pracy skrętnej osi są tak jak w ładowarce, czyli mamy psichód, skręt przód, tył. Możemy zrobić też czteroślad, także no tak jak w ładowarce teleskopowej, ale przy zachowaniu oczywiście w 100% wszystkich cech ciągnika rolniczego. Także spokojnie możemy tym ciągnikiem orać, siać, kosić, no i robić wszystkie inne prace polowe.